Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i kolejny tydzień, czerwiec, początek czerwca. Robię podmiankę tutaj w akwarium 450 litrów. No prawie 150 litrów wody spuszczam i teraz zaraz sobie z beczki naleję RO zmineralizowaną Qual Drop. No i tak dzisiaj temat taki o zbrojnikach. Mam tutaj takich 8 zbrojników Loricaria Red i dwa jeszcze mam takie zbrojniki LDA Calico. I postanowiłem troszkę pomóc im. Nie miałem nigdy takich większych akwariów, więc nie kupowałem żadnych zbrojników, tylko najwyżej otoski. Ale teraz są te większe, więc zakupiłem jakieś tam sobie groty. No i zobaczymy, jak one się będą sprawować w tym akwarium, czy będą się cieszyć powodzeniem. Tutaj takie troszkę mniejsze. Myślę, że dla lorikarii będą dobre. Takie gliniane. No i tutaj też troszkę większe dla tych większych zbrojników. Na razie kupiłem 4, tak na próbę. Jeszcze zobaczę, gdzie je umieszczę. I teraz sobie spuściłem troszkę wody, to gdzieś tam z tyłu umieszczę te groty. I umieściłem tą grotę jedną właśnie tutaj koło kryptokoryn tych, drugą tam dalej. O, myślę, że pod tymi żabienicami, tutaj pod tymi lotosami zaczynają już wypuszczać te właśnie ten lotos zielony, fajne listki i tutaj te mniejsze dla lorikarii. O, tutaj w ogóle wam pokażę z góry, tutaj są anubiasa, tutaj jak wygląda ta żabienica. Naprawdę spory okaz i zobaczymy. Tutaj sobie z tej strony będzie dobrze, myślę, że obserwować. A pozostałe dwa za korzeniami tam, tak samo tutaj ten już lotos fajnie zaczyna rosnąć. I umieściłem tam, zaraz może później jak naleję wody będzie lepiej widać, bo jeden za korzeniem, a drugi tam pod żabienicą.
I zobaczymy, czy zbrojniki będą tam sobie na razie zamieszkiwać. Dobra, nalewam dalej wolę, puszczam, teraz na razie wyłączyłem, żeby nie było hałasu. I kolejny dzień dałem tam zbrojnikom przyzwyczaić się, ale na razie lorikarie tak nie zamieszkują tak chętnie. Zobaczymy jak tego, ale te zbrojniki kaliko wszystkie tam jakoś widziałem, że w każdej chyba siedział, może sobie jakoś tam wybierze i myślę, że się przydadzą te groty na pewno. Może jeszcze dokupię jakieś właśnie takie węższe, mniejsze dla lorikarii, bo lorikaria jest taka dosyć smukła i długa, więc tutaj wrzuciłem im tabletkę, więc tutaj troszkę taki pył, ten biały to jest z tego piachu, one po prostu zaczęły teraz tych tabletek szukać i się pobrudziły bardzo tym. A tutaj tak wygląda jedna, to taka z mniejszych w sumie lorikaria ta. O, tam jest jeden ze zbrojników, też ten mniejszy kaliko, a drugi tam właśnie w tej grocie siedzi. No i całe akwarium zaczyna troszkę te po ostatnich tych tutaj poprzerywałem te liście troszkę, nawet fajnie wygląda. Troszkę szyba zielone, takie punktowe zielenice się robią, ale trochę trzeba przeczyścić po prostu. Lotos, tak jak widać, już zaczyna ruszać. Ten tajwański tam z tyłu też już wypuścił kilka nowych i dosyć już wysoko poszedł. Jeszcze tam są te kryptokoryny, to one muszą troszkę odchorować, wiadomo jak to takie emersyjne rośliny. No i jeszcze z drugiej strony ten drugi lotos zielony. O, widzę, że troszkę chyba ktoś go wykopał z tego. Będę musiał poprawić, ale też zaczyna tam rosnąć, wypuszcza liście. A tutaj są te kryptokoryny pomiędzy grotami. No, muszą się, wiadomo, że muszą się przyzwyczaić. No i taki krótki film o grotach właśnie. Zbrojniki właśnie w takich ciasnych jakichś miejscach chętnie składają ikrę, właśnie tam samiec zagania samicę i ją tam przetrzymuje i ona już w sumie nie ma później wyjścia, musi złożyć ikrę i później najczęściej samiec wychowuje ją. No zależy to od gatunku, wiadomo jak tam, i też zależy od wielkości, to trzeba te groty dobrać mniej więcej do rozmiaru zbrojnika. No dla lorikari to właśnie takie, widziałem też w internecie, są takie też węższe troszkę, bo to jest już taka specyficzna ryba. Nie wiem, czy ona się by udało ją rozmnożyć tutaj w akwarium, ale jak przy okazji by się udało, no to można spróbować. No i to wszystko w tym filmie. Dzięki wszystkim za oglądanie, za łapki, za ostatnie komentarze. Piszcie komentarze, jakieś pytania, to ja chętnie zawsze odpowiadam, bo film zawsze nie ma tak naprawdę czasami tematu, żeby nagrać coś, więc czasami też wychodzi jakiś film z waszych komentarzy na przykład, albo po prostu w komentarzach dużo, dużo tam ludzi pyta czasami i nawet na starsze filmy i zawsze tam staram się odpowiadać. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.